Prawa i okej. Tylko że on chyba użył takich dosyć mocnych, ostatecznych słów, że prawo jest, że państwo zawsze ma rację, czy coś tego typu, że prawa państwa mają rację. To mi się wydawało dosyć głupie, bo niektóre państwa mogą mieć po prostu koszmarne prawa i człowiek może nie mieć wyjścia, może po prostu no, urodzić się niewolnikiem i według Sokratesa logiki nie ma w ogóle nic do gadania. Tak mówi państwo i koniec. Więc no tak, tutaj mi się logika mocno gryzła i innego Sokratesa poznałem wcześniej z tych dwóch książek.
Wydaje mi się, że Sokrates nie stwierdza, że prawa i państwo zawsze mają rację. Stwierdza tylko, że poddaje się tym prawom i państwu jak niewolnik, ale w tym dialogu z prawami prawa mówią, że obywatel może przekonywać, może próbować przekonać do zmiany prawa. To może skończyć się sukcesem lub porażką, ale może próbować.